Powietrze mnie truje, nie chcę czuć już tego więcej. Przepalone me uczucia, cały czas myślę o jednej. Przejebane myśli w nocy nie dają mi spać. Nie dam rady dłużej, lecz nie wezmę się ja w garść. Wciąż do majka płaczę, życie pasmo rozczarowań. Jeszcze trochę czasu, no i serio nie podołam. Kryształy po głowie chodzą kurwa cały czas. Najchętniej zajebałbym po nosie, poszedł w końcu spać. Życie podkładami kłody, nie dam rady już udawać. Myślę wciąż o kresce, przestałem już dawno płakać. Głód narkotykowy daje wciąż o sobie znać. Patrzę całą noc na ścianę, rozmyślając co i jak. Zamykam się w sobie, coraz gorzej ze mną jest. Rany ludzi dookoła, nie chcę więcej widzieć się. Widzieć się. Codziennie walczę z demonami, aby nie zajebać się. Nadmierne myślenie rozpierdala moje serce. Patrzę na godzinę 3:30, nadal nie śpię. Scrolluję TikToka góra dół, myślę wciąż o kresce. Rozjebana moja głowa, rozjebane moje serce. Nadmierne myślenie rozpierdala moje serce. Patrzę na godzinę 3:30, nadal nie śpię. Scrolluję TikToka góra dół, myślę wciąż o kresce. Rozjebana moja głowa, rozjebane moje serce. Blizny na psychice pozostawiły mi dragi. Chcę zakończyć żywot, nie chcę użerać się z problemami. Gubię się na linii życia, pomału nie daję rady. Głowa nie ta sama, rozjebane serce mam przez dragi. Palę kali, walę ksają i tam to garściami. Emocje ukrywam w środku, pomału nie daję rady. Uśmiech mam fałszywy, tak jak wszystkie me przyjaźnie jest. Jedyne co motywuje mnie do walki to muzyka jest. Palę kali, gdy nie daję rady. Kręcę blanty, leczę tym ja moje rany. Pod kapturem kryję gniew, pierdolony cały stres. 18 urodziny chciałbym tylko spokój mieć. Palę kali, leczę tym ja moje rany. Nie dam rady, nie dam rady walczyć z demonami. Głowa nie ta sama, nie daje pomału rady. Mało mi brakuje, abym skończył jarać bany. Nadmierne myślenie rozpierdala moje serce. Patrzę na godzinę 3:30, nadal nie śpię. Scrolluję TikToka góra dół, myślę wciąż o kresce. Rozjebana moja głowa, rozjebane moje serce. Nadmierne myślenie rozpierdala moje serce. Patrzę na godzinę 3:30, nadal nie śpię. Scrolluję TikToka góra dół, myślę wciąż o kresce. Rozjebana moja głowa, rozjebane moje serce.